Gra znajduje się obecnie w Early Access, może posiadać błędy, w tym krytyczne. I tam było napisane, że przy jej tworzeniu nie było używane AI. Okej, mamy świerszczyk, zapaliły się światła i to jest nasz garaż, a to jest gra OHV, która wyszła pewnie w momencie, gdy widzicie ten film na kanale wczoraj. Okej, takie proste menu mamy. Na Steamie można ją kupić za 87 zł i w końcu po 2 latach trzymania jej na liście życzeń wyszła. I z tego co wiem, to tej gry ta wyprzedaż zimowa nie dotyczy, tak mogę wspomnieć. Gdzieś w Polsce lata 90.
Do której będziesz leżał w tym barłogu? Południe dochodzi. Znowu północy siedziałeś przy tym czymś z rurek? Jak grochem o ścianę. Ani mi się waż tym jeździć. Ma to stąd zniknąć do mojego powrotu. Jak będziesz czegoś potrzebował, to dzwoni. Numer masz na kartce przy telefonie. Ale bym wolała, żebyś sobie robotę znalazł, bo ja wiecznie pieniędzy dawać ci nie będę. A jak cię znam, to właśnie pieniędzy będziesz chciał. O, a propos, widziałam na tablicy ogłoszeń, że kierowcy szukają na dostawczaka. CV masz już napisane, to co ci szkodzi się zgłosić?
Okej.
Ja się już będę zbierać, synek, ciocia na mnie czeka.
Akt pierwszy. Młody, zdolny, bezrobotny. Nie zastanawiam, co się dzieje, ja tu cały czas słyszę, co się stało z rozdzielczością w ogóle, to jest... A, okej. Dobra, myślałem, że to jakiś błąd z rozdzielczością, ale jest okej. Była też już pierwsza aktualizacja o nazwie Pierwsze poprawki, o Jezu. Aha, to jest tak to zrobione. Klawiatura, okej. Jest kierownica też, to o tym czytałem, że tam nie da się grać z shifterem na razie, bo czwórka się nie wbija, coś takiego było. Pomocy utknąłem. Możemy sobie takich dwóch narzędzi, widzę, użyć. Okej, jest to CV z listem motywacyjnym. Tutaj się tego otwierać nie da. Jeden tryb kucania i zmiana ubrania. Aha, okej, w ten sposób. Okej, nie mam okularów. Możemy sobie ubrać spodnie w sumie. No to jedyne co mamy. I buty, też jedyne co mamy, halówki, tors i X to wyjdź. I teraz już rozumiem, że jestem tak ubrany. Mamy tutaj te legendarne drzwi. Dobra, tutaj nie możemy wejść. Możemy zgasić, zapalić światło. Tu również nie możemy wejść. Tu mamy kuchnię, okej. Podnij kiełbasę na kawałki. Aha, i tu możemy zmielić kiełbasę. Dobra, lodówka. <laughs> O kurde. Jest perfekcyjnie uwędzona kiełbasa. Też oscypek, no dobra. Mamy tu również telefon. Jakby się coś działo, albo byś potrzebował pieniędzy, to dzwoń na ten numer, mama. To warto chyba będzie zapamiętać. Torba na drobne zakupy pusta. O, i to jest nasz ekwipunek. Dobra, czy my możemy włożyć do ekwipunku? Wyrzuć, czekajcie. Ja chciałbym tą torbę. Czy torbę mogę spakować do ekwipunku? Dobra, czyli chyba torba nie jest do ekwipunku. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, mamy tutaj zlew zasłonięty jakąś szmatą. Czajnik z wodą, zapałki, butla z gazem, zapal zapałkę. Możemy sobie je wziąć. Nie, na razie nie potrzebujemy. Czajnik z wodą. Okej, to możemy otworzyć, zamknąć. Możemy też to wszystko włączyć. Ale za to kranu już nie działa kran, nie? Z tego co widzę. Kolejne zapałki, radio. A są <laughs> perfekcyjnie zakiszone ogórki. Okej, grzejniczek. Mamy ładne okno, nie możemy go otworzyć. Tu możemy wejść. A, to jest łazienka. Lustro, dostosuj wygląd. Zarost, ty. Dobra, zróbmy sobie taki. Załóżmy. No, dobra.
X, wyjdź. Zażyj kąpieli, okej, odkręć ciepłą wodę. Okej, możemy skorzystać, ale nie widzę tu chyba potrzeb na razie. No ciekawi właśnie mnie to, czy gra za 87 zł będzie lepsza niż ten gruchot, którego dostaliśmy beta wersję, też to jest w sumie, też tam odbywa się wszystko w Polsce, tylko to już jest raczej bardziej skończone. No i mamy tego naszego gokarda. Bożka, prostownik OHV. Okej, mały klucz, duży klucz, średni klucz, pędzel. Mamy tutaj spawarkę, mamy rury. Co tak tutaj w ogóle jest nie tak z tym pojazdem? Okej, dobra, bo tutaj to trzeba wszystko skończyć teraz. Patrzcie, mamy tutaj amortyzatory. To trzeba ładnie tu ogarnąć. I zobaczcie, mamy tutaj Nysę, czyli coś, co ma zastępować chyba vana. Ogólnie zobaczcie, mamy tu nawet staminę. Najlepsze jest to, że stamina schodzi, gdy stoję i trzymam shift po prostu. I to jest chyba życie albo coś tego rodzaju lub głód. No nie wiem, to przekonamy się później dopiero. Tu mamy też drewno, możemy sobie chyba pociachać albo nie, bo nie widzę siekierki. Z tyłu mamy... A, tu jeszcze jest piwnica, jak wejść do piwnicy? A, to tutaj po prostu, okej. I okej, mamy siłkę w piwnicy, no super. Ale sztanga zardzewiała, załóż ciężar. A w ogóle patrzcie, tu mamy hantle i mamy tarcze hamulcowe i felgi zamiast tych... Zamiast innych hantli, nie? I dobra, jest zachowany klimat mojej siłowni. <laughs> Paint, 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 okej, tu można coś pomalować. Czekaj, ja bym chciał teraz wymienić tarczę. Okej, i tu trzeba nakierować i wymień mamy. Matko, myślałem, że można w trakcie trzymania tej szlifierki wymienić. Taki kształt mi się nie podoba, w sensie jest tak dość szeroko, to dobrze. Jedyne, co mi się tak szczerze nie podoba, że tak wysoko się siedzi, nie? Jakoś tak. O, to jest z regulacją, ty! Ale jako tego kształt mi się podoba, może trochę za długi jest, tak bym mógł powiedzieć. Może go trzeba właśnie rozszerzyć. Jutro w piątek odbędzie się stream z tej gry. Okej, są animacje gazu, hamulca, sprzęgła. O, sprzęgła też są. Dobra, co my tutaj mamy? Są kierunkowskazy jakieś? Niekoniecznie. Jest droga polna. Ej, nie można zoomować, gdy się jedzie, trochę słabe. Co tu jest? Włącz oświetlenie kabiny, okej. To tu jeszcze świateł nie trzeba włączać w dzień, tylko w tunelu. Tu nie działa. Okej, ty, bo jak się rozpędziłem. Bo tu coś jest, proszę bardzo. Praca szuka człowieka. Skład materiałów budowlanych w Lubczy poszukuje pracownika na stanowisku kierowca. A w których godzinach to się otwiera w takim razie, skoro w godzinach w biurze jego otwarcia? Kiedy? Mogliby napisać, nie? Weź udział w treningu. Jakaś żwirownia. Dołącz do wyścigu. Rajd o Puchar Wójta. Zawody w wyciskaniu. Dobra, ty, to tutaj są wszystkie osiągnięcia do zrobienia. I co my tu mamy? Telefon, budka telefoniczna. O, i tu się zapisuje grę. Dobra, to jest cool, rozkładu nie ma. 70 na godzinę i Lubcza jest tam, czyli jak chcemy właśnie to CV, to jedziemy tam. O, jest i trafik, zobaczcie. Fajnie, że są wszystkie te znaki. Podoba mi się to. Mapka jest bardzo ładnie zrobiona. Przynajmniej ta część, na której aktualnie gramy. Dobra, to sobie powoli hamujemy. Ojojoj, ty, bo to tak hamuje, że prawie w ogóle wyjedziemy.
Jak popyla sobie maluszek. O, trawa wyrasta z jezdni. Łatki jakieś. No dobra, może być. Lusterek nie ma niestety. I nie ma czegoś takiego jak lusterka. Dobra, ty zjedziemy sobie tu, bo tu coś jest. O, mamy chyba stację benzynową na start. I miasteczko jakieś. To jest stacja benzynowa? Ja chyba nie ma po prostu jeszcze tankowania w tej grze. Fiat też tu zjechał, okej, tu się domek buduje. Ej, dobra, tutaj każdy domek coś ma, są ogrodzenia, to jest też, kolejny domek się buduje. Są różne rodzaje płotów, wszystkie domki są ogrodzone, czyli no polsko, polsko, tutaj pięknie zaparkowany Fiacik, Trabanty, tutaj mamy, proszę państwa, jakiś park, a to jest jakiś rynek? Możliwe. Rzeźnik to jest, okej. Jest przystanek kolejny, Bambino, o, ty są rodzaje maluchów różnych. Czy my tu możemy coś zrobić? Zakupy.
Dobry, co będzie dla pana?
Okej, w taki sposób. Dobra, łopatka wieprzowa, jelito. Do widzenia. Ej, no dobra, fajnie, fajnie, może być. Z tego co słyszę, to dźwięku jazdy po kostce nie ma, a w ogóle bardzo dużo dźwięków ma ta gra i strzelam, że pewnie to zrobią za niedługo. O, tu mamy ze zdjęcia w ogóle miejsce. Czekajcie, już je widziałem. I są zapieksy. Jest otwarte, patrzcie, czekajcie, idziemy zapieksa kupić. 2 złote, panie, bierę. Wow, ale zapiekana, ty. O, ten system jedzenia mi się podoba w tej grze. On jest taki mi się wydaje dość kreatywny, ale ta stamina niesamowicie denerwuje. Czy w kiosku ruchu da się coś nabyć? Słyszałem coś, nie wiem, czy to się nagrało, ale ja coś słyszałem. Ile razy będę wołać mielone stygnie. <laughs> Czy w kiosku ruchu można coś kupić? Wygląda, jakby się dało. Torba na zakupy i papieros. No nie, to nas nie interesują na razie takie rzeczy. Są garaże. Mimo że są garaże, to tak stoją przed garażami, nieźle. Tylko czy to jest warte 87 zł? Na końcu powinno być wszystko warte 87 zł. Teraz może jeszcze nie. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Trzybiegowy samochód. 80 na godzinę wyciąga. No nieźle, nieźle. I tak mi się wydaje, że zdrowa ta Nysa jest całkiem. Tutaj znaki porozwalane w ogóle. <laughs> Co jest? Właśnie, czy można rozwalać znaki? Chyba nie, przynajmniej słupków, bo znaki to nie są. Okej, zmieniła się droga, droga się załadowała. Ale jest ciekawy teren, tu patrzcie w ogóle jak tu przestrzeń z tyłu, nawet nie spoglądałem tutaj. Co to jest? Jaszczurowo, coś takiego. Dobra, trafik jeździ, to powiem wam, że tutaj ten trafik taki ubogi nie jest. Maluszek nas jakiś dogania z tego, co widzę. Ale co z tym Polonezem? Gdzie on jest w ogóle? Bo to jest, bo w sumie to jest gra o Polonezie, którego mieliśmy składać. A gra nam nasuwa na razie to jedyne co, to tego gokarda. Niech tak będzie, ja to tak nazwę. Na razie sobie odpuścimy te jakieś tam drogi, te inne. Ja chciałbym do tego Jaszczurowa gdzieś dojechać. Bo mapa wydaje się duża, patrzcie, tam to wszystko to jest chyba faktycznie lasy, do którego możemy sobie dojechać. Tutaj się szykuje jakaś serpentynowa trasa. Kurde, nie no, no to mapa wydaje się być naprawdę spora. Powiedziałbym nawet większa od My Summer Car, bo w My Summer Car to większość tam zajmuje to jeziorko całe, nie?
Okej, jest telefon. Gdzieś na parkingu, okej. Jadę dalej. To jest koniec mapy, naprawdę. Bo tutaj nawet to widać, patrzcie, jaki Wojt ładny. <laughs> Dobra, zabezpieczenia są. Wracamy. Ty, to pytanie, czy lepiej wczytać grę, czy normalnie wracać jadąc? Przejechałem jakieś paręnaście kilometrów tylko po to, żeby dowiedzieć się, że tam jest koniec mapy. Ja chciałem jechać do Jaszczurowa, ale tego Jaszczurowa coś nie ma. A, bo to nie jest Lubcza. Co to jest za miasto w takim razie? Bo to jest spore miasto, to Lubcza są tam dopiero. Tu wyjeżdżamy z zabudowanego. Czy jest tu nazwa miasta jakaś? No nie ma. To jest jakieś no-name miasto w sumie, nie wiemy gdzie mieszkamy tak do końca. Tu też barierki tak dość późno się zaczynają w środku reszty. Lubcza. To są Lubcza. Mamy w sumie tak, jedno miasto, czy jedną wiochę, która nie wiemy jak się nazywa, a dwa inne już miasta, które mają nazwę. W sumie w nich nic nie ma na razie, nie? Skład budowlany tam jest i jest ślepy zaułek. Dobra, to za mnie, tam nie jedziemy. Jedziemy główną zobaczyć, gdzie się kończy ta droga, nie? A, zawróć, okej. Dobra, to zawracamy, bo i tak nas gdzieś tu tepnie zaraz. To tak. Mapka ogólnie wydaje się być bardzo pełna, nie? No bo tu wszystko jest, patrzcie, są wszystkie znaki, są tutaj, proszę bardzo, słupki, teksturki są ok. Tylko właśnie nie ma tych chyba miast, które gdzieś tu powinny być. Także ona jest niby kompletna, niby nie. Kompletna właśnie w roślinność, w jakieś takie detale, ale wszystkich miast chyba jeszcze nie ma. W ogóle jak tu krzywo jest, patrzcie, my jedziemy w dole teraz takim wielkim. Ale pytanie jest moje jedno. Co z tym Polonezem, bo go nie ma nigdzie, nie? Jakby tu jest w ogóle Polonez, czy tylko mamy tego gokarda złożyć i nim jeździć, coś takiego. Twórca tej gry na swój kanał wstawił taki film o nazwie Pierwsze 13 minut gry. Polonez znajduje się na złomie i my musimy go kupić chyba. Ty, tu jest kurier. Patrzcie. To chyba o to chodziło. Patrzcie, mamy tu paczki jakieś. Sklep motoryzacyjny, aha. Dobra, myślałem, że można to dowodzić. Co to, sorry. Mamy tutaj coś takiego jak autoszrot. I on jest chyba zamknięty z tego co widzę. O, do 15. I tam, zobaczcie, tam stoi Polonez. Szybka akcja, wczytujemy grę, jedziemy tam zobaczyć co to z tym Poltkiem. Okej, coś tu się dzieje, jest otwarte, patrzcie.
Co się tak kręcisz, młodziutki? Szrot jak szrot. Jak ci coś trzeba, to bierz i kupuj.
No, podoba mi się faktycznie, że są te dialogi wszystkie ogarnięte bardzo ładnie. Dyzelowane OHV. Nie, nic nie działa, tu aktywuj. Okej, to ciekawe. A, tu są rurki do tego i felgi, patrzcie. Ty, felga OHV. Ty, ładne. 15 zł felgi za 15. Ej, co jest? Ej, ostro. To jak ja mam 50 zł, to jestem bogaty w tym momencie. Koło, koło za 5, kurde. Tylny most do Poloneza. Stan średni.
Ten gruz cię interesuje?
Aha, okej, w ten sposób.
Jak lubisz popowodziowe, to proszę bardzo. Przynajmniej mi się miejsce na placu zwolni. 5 baniek i jest twój. Tylko najpierw jakiś transport se załatw, bo na koła to nie wyjedzie.
Nie.
A, 5 baniek, czyli 500 zł. Okej, to dobra, to już ja nie jestem jednak bogaty. Czyli tak, trzeba transport, czyli co, na holu? No tak jak mówiłem, to wszystko jest sprawa raczej na streama. Zapraszam was na streama, piątek 20 grudnia o 19 z OHV. I tam myślę będziemy sobie próbować zdobyć te pieniądze, zobaczyć, co tutaj w ogóle da się robić. Moim głównym celem będzie raczej ten Polonez niż ten go-kart, żeby go złożyć. Ale czy jest to warte 87 zł? No mam nadzieję, że będzie w momencie, gdy ta gra zostanie wydana. Także link do gierki na Steamie macie w opisie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Ode mnie to tyle. Cześć!